Siema, siemano. Dzisiaj, jak obiecałem, będzie odcineczek z rannych obrządków okuru. Idziemy je właśnie wypuścić. Jak widać, jest przed 7. Zegarek mi pokazywał, że jest przed 5, ale dobra. Bierzemy klatkę. No, już wybudziły. Słychać może i nawet będzie. Dobra, otwieramy tu. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie mnie, was tutaj po... Trzeba tutaj zahaczyć tym drutem. Kurde. O, pierwsze pan mi wyszło. No proszę, po kolei. Proszę się nie pchać. Kurde, jedną ręką to trochę ciężko będzie. Księżyc jest, muszę sobie tu przytrzymać. O, to. A tu wypuszczę, żeby było szybciej. Chodź. No. Już dziewają. No to dobra, niech to powoli wyjdą, nie? No, zostawimy tu otwarte, żeby chociaż. A my teraz idziemy dać. One niech se tu rozchodzą, trochę tamtego starego wyżrą jedzonka, a my pójdziemy dać pieskom. Pieskom nagrałem wczoraj. Po prostu światełko, o, hulajnoga się naładowała, dobra. Naładowała, była ładowana, dobra. To odłączymy, żeby można było jakim dojechać do szkoły. Czy jest? Tak, jest, dobra. Ona ma już około 1000 przejechane. No, coś około. Dobra. Może trochę tutaj. Nie dużo. Oni pewno nie będą chcieli jeść, więc dam im mokre. A nie zjadły. Patrz, może nie będę tu pokazywał. Bo to wiecie, widoki takie mam do śniadania czy do jedzenia nieidealne. Co chcesz? Nie jest ten piesek. No, to jest Stefan, a tam jest Wera! Wera, od Weroniki, czyli od mojej babci. Czemu nie idziecie? O kurwa. Dobra, ale idziemy. My nie mamy czasu. O, mówię, nawet nie tkną. Nie tkną.
No, czyli trzeba dać jej tej takiej, wiecie jakiej. To taki duży, długi sztucer. Jakiś sztucer. To jest nieważne. No, problem jest, bo tutaj będę musiał nie nagrywać, bo nie dam rady inaczej. To widzimy się jak ich nakarmię. Skoro nakarmione, jedziemy. Dzisiaj daję im tylko karmę. No, bo one tam dużo jedzenia mają. No i cyk. Dobra. Macie tutaj. Macie na to. No. A w kurniku coś tam wyjadły, albo coś się pojawiło. Dzień dobry. Ja bym Państwa prosił o wyjście stąd. Czekajcie, bo wy ich nie widzicie. O. Proszę Państwa o wyjście, tak? Wychodzimy. No o, jedno jajko tam, dwa jajka tam są. Dobra, to jak przyjdę ze szkoły, to zbiorę. Chociaż... Nie, spokojnie, spokojnie, tylko patrzę wie pani, czy to zdobyczy nie ma. No żryj. Dobra, tu mają w takim razie, nie wyjadły. To wam tu dosą. O! Dobra, i zabierzemy te dwa jajka. Albo dobra. To jak przyjdę ze szkoły. O, cyk. Która to jest godzina? Chyba nie wiem. Dobra, ale pewnie jakaś dobra godzina. Bo jeszcze muszę przyjść do domu, się przebrać na nowe ciuchy. Dobra, jeszcze zalejemy ten nieszczęsny, o, nieszczęsny ten wodą. Jak tam? No dobra, lejemy do 1,5. O.
No jak się tutaj to zagotuje. Będzie. Coś jeszcze? A, wyprowadzę sobie tą hulajnogę. To się przejadę z wami, że tak powiem. Na tym zakończymy odcinek, no bo wszędzie poprzątane było. Nie? I tutaj moja ciocia, jak widać, jeszcze przyjechała przed chwilą. <clears throat> Jest i piesio, to też pojeżdżał, ale się to telepie. Co? Co? Co tam? Dobra, jadymy. O! Jedzie się. Tylko trochę telepie, nie? Przepraszam was. Dobra, i proszę, jak lord. Dobra. Wyłączona. To jest mój kij, taki, wiecie. Kury tam to, wiecie, zawsze. Kury się tak. To by było tyle z tego odcina. Widzimy się jeszcze może dzisiaj po południu, ale nie wiem. To jeszcze zobaczę. Na razie cześć, papa. Dziękuję wam za oglądanie.